W tym zadaniu należy obliczyć długość tworzącej stożka, czyli długość tego odcinka. W zadaniu podane jest pole boczne stożka. Pole boczne liczymy ze wzoru pi razy r razy l. Tak wzoru nie musisz pamiętać, bo znajdziesz go w tablicach maturalnych. No i zapiszmy od razu, że to się równa osiemdziesiąt pi. Podzielmy to równanie obustronnie przez pi. W ten sposób otrzymujemy r razy l równa się osiemdziesiąt. Zauważmy też, że w zadaniu znamy wartość funkcji tangens kąta alfa. Tangens kąta alfa w tym wypadku to jest stosunek h do r, czyli stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do drugiej przyprostokątnej. Tak definiujemy funkcję tangens. Skoro tangens to jest siedemdziesiąt pięć setnych, czyli po skróceniu tego ułamka otrzymalibyśmy trzy czwarte, to mnożąc to równanie obustronnie przez r otrzymalibyśmy h równe trzy czwarte r. I teraz mm, skorzystajmy tutaj z twierdzenia Pitagorasa, o, w tym trójkącie, w taki sposób, że mamy h kwadrat dodać r kwadrat to się równa l kwadrat. W miejsce h podstawiamy trzy czwarte r i to wyrażenie podnosimy do kwadratu. Tego nie znamy, tego też nie znamy, ale spokojnie. Mamy tak, trzy czwarte do kwadratu to jest dziewięć szesnastych, r do kwadratu to r kwadrat, dodać r do kwadratu, czyli tak jakbyśmy dodali szesnaście szesnastych, nie? R do kwadratu. I stąd mamy L kwadrat równa się dwadzieścia pięć szesnastych r kwadrat. Następnie pierwiastkujemy obustronnie. Wówczas, uwaga, z lewej strony otrzymamy wartość bezwzględną, ponieważ pierwiastkujemy wyrażenie podniesione do kwadratu. Następnie pierwiastkujemy ten ułamek, otrzymamy pięć czwartych i pierwiastkujemy r podniesione do kwadratu, więc to nam się zamienia na wartość bezwzględną. L oraz R to są długości odcinków, czyli to na pewno będą liczby dodatnie, więc możemy opuścić wartość bezwzględną bez zmiany znaków i w ten sposób otrzymujemy L równe pięć czwartych R. I może przekształcimy to równanie do takiej postaci, żeby można było je podstawić w to miejsce i wyznaczyć od razu L. Więc musimy tutaj z tego równania Z tego równania trzeba wyznaczyć R. W takim wypadku otrzymamy cztery piąte L, to się równa R. I to tutaj sobie podstawiamy. Jeszcze raz. R to jest cztery piąte L razy L to się równa osiemdziesiąt. Więc z lewej strony zostanie L kwadrat, natomiast na prawą stronę przeniesiemy pięć czwartych. Mnożąc obustronnie to równanie przez pięć czwartych. Wtedy czwórkę i osiemdziesiątkę skracam przez cztery. dwadzieścia razy pięć to jest sto. Pierwiastkuję obustronnie i opuszczam wartość bezwzględną, otrzymując taką odpowiedź. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!